Dobry. Dzisiaj tak czwartek. Tak po macoszemu. Mam nieład. Gotuję ryż na sushi. Dzisiaj mam gościa mieć i tak się przygotowuję. Karkóweczka w piekarniku. Słuchajcie, kociołek zaraz odpalam. Serduszka wyłożone oczywiście kapustą, serduszka, cebula, ziemniaki, boczek. Co jeszcze? I szynka taka w kawałkach. No. Lemoniadę zrobiłam. Lemoniada z truskawek. Wyszorowałam skórkę cytryny razem z cytryną oczywiście, nie? Bo to takie goryczki troszeczkę daje. Truskaweczki zalane wodą filtrowaną. No i ten bez czarny. No i to aromat jest nieziemski. Także tak, a jeszcze Wam pokażę. Pokażę Wam. Robię dzisiaj sobie eksperyment. Serduszka suszone. I słuchajcie, serduszka suszymy. Tak teoretyzuję na sam początek. Suszymy serduszka i mam zamiar to sproszkować i dodawać sobie do, nie wiem, majonezu na przykład, do zupy. Wiecie, tak, żeby wzbogacić mikroelementy diety moją, dziecka. No.
Chciałam Wam pokazać róże. Rozwinęły się trochę. Sina taka. Kolor siny. Nie wiem, czy to będzie widać, że ona taka sina. Sąsiad kosi. To takie trochę zaróżowiałe. No. No ale ta to jest piękna jest. Jeszcze tutaj jedna mi wyszła. Taka ciemny róż. Ta herbaciana. Pipson. Jeszcze wiecie, co mi zakwitło, zaraz wam pokażę. Ta pęcherznica. Krzaczor. To już tak brzydko. Brzydko. Trzeba to wszystko poobcinać, bo jak się poobcina, to później lepiej kwitnie. Idziemy. O, już tutaj czuć do jaśminowca. Taki piękny jaśminowiec. Cudowny. Różeczki. Tu jest czerwona, już się czerwienią. No nawet sporo. Nawet sporo. Tutaj nie pamiętam, jak obsadziłam. Tutaj czarna. Po kolei trzy czarne. Ale zobaczcie, ile ja będę miała jeżyn. Kurde blaszka, ile będę miała jeżyn. W tamtym roku nie miałam nic. Muszę te pokrzywy wygolić. Już zaczęłam tutaj golić wczoraj. O, jaśminowiec.
Cudo, cudo, muszę na herbatkę. Koniecznie. Wypuściłam trochę kury. Patrzcie, aż im tutaj trawka rośnie. No ten cały czas grasuje, no. I po prostu teraz jestem, to będę ich pilnować, nie? Tutaj będę sobie robiła w folii, będę wszystko widziała.